Dragi gledatelji, hvaljen Isus i Marija.
Drodzy widzowie, niech będzie pochwalony Jezus i Maryja.
Uvijek se radujemo da možemo podijeliti određena zajednička razmišljanja, tako će biti i ovog puta u još jednoj ovoj novoj katehezi.
Zawsze weselimy się tym, że możemy podzielić się wspólnymi rozważaniami i tak będzie tym razem w nowej, kolejnej katechezie.
Danas ću govoriti o tome što se dogodilo na jednome, rekli bismo tako, običnom rođendanu koji se okrenuo u veliko zlo i zločin.
Dziś będę mówił o tym, co wydarzyło się na jednych, powiedzmy, zwykłych urodzinach, które zmieniły się w wielkie zło i przestępstwo.
Naime, rođendansko slavlje bilo je jednog velikog vladara Heroda.
Były urodziny wielkiego władcy Heroda.
Odvija se ta drama na dvoru Heroda i on kao slavi svoj rođendan pa je sazvao sve svoje sluge, suradnike.
Ten dramat następuje na dworze Heroda i on obchodzi swoje urodziny. Zaprosił wszystkich swoich współpracowników.
Ja bih rekao, ozračje tog jednoga boravka na dvoru sa sobom povlači razne doušnike, dodvorice, one koji su se lažno predstavljali i glumili kao da su eto vjerni svome vladaru.
Powiedziałbym, że atmosfera tego jednego przebywania na dworze przyciągła wiele osób, którzy fałszywie się przedstawiali, udawali, że są wiernymi swojemu władcy.
Na tom slavlju događa se onda ono kad nadjača tijelo i požuda ono što je duhovno.
Podczas tego przyjęcia następuje coś, co jest ponad ciałem
I upravo se to, nažalost, zbilo.
i to właśnie wydarzyło się.
Naime, Herod je pozvao te razne goste i uzvanike, a među njima bijaše i kćerka od Herodijade, od žene njegovog brata Filipa.
Mianowicie Herod zaprosił tych różnych gości, osoby znakomite. Była wśród gości córka Herodiady, żony jego brata Filipa.
Ta Herodijada je zaplesala i tako je omamila vladara da je pokušao, evo, učiniti da je pridobije ponudom koja nije bila nimalo moralna, nego dapače apsolutno griješna.
Córka Herodiady zatańczyła, zaczarowała władcę i chciał ją zdobyć przez propozycję, która wcale nie była moralna, lecz absolutnie błędna.
Zašto je Herodijada prezirala Ivana Krstitelja?
Dlaczego Herodiada gardziła Janem Chrzcicielem?
To je ključno pitanje.
To jest kluczowe pytanie.
Ona je jednostavno poznavala riječ Ivana Krstitelja koje je izgovarao, a osnovni prigovor i bitni prigovor bijaše to što je ona zapravo čula da kaže Herodu da ne može uzeti Herodijadu jer je ona već zakonita žena njegovog brata Filipa.
Ona po prostu znała słowa Jana Chrzciciela, które on wypowiadał, i pierwszy, największy zarzut było to, iż ona słyszała, iż powiedział Herodowi, że nie może za żonę wziąć Herodiadę, bo ona jest żoną jego brata Filipa.
I tu Herodijada zamrzi Ivana Krstitelja.
I Herodiada zaczęła nienawidzieć Jana Chrzciciela.
Zapravo je zamrzila istinu.
Właściwie to zaczęła nienawidzieć prawdę.
Zamrzila je činjenicu da ne može činiti preljub, da ne može brakolomstvo biti Nešto normalno ili prihvatljivo.
Znienawidziła fakt, że nie może zdradzić, że to coś nie może być normalnego do przyjęcia.
I onda nakon toga je prigovarala, mi bismo rekli u ženskom žargonu, žugala stalno Herodu da bi trebalo smaknuti Ivana Krstitelja.
Robiła zarzuty i bez przerwy mówiła Herodowi, że należy zabić Jana Chrzciciela, bo jeżeli według niej zabijesz tego, kto przeszkadza tobie w twojej drodze, to będziesz czuł zadowolenie.
Jer ako po njoj smakneš onoga koji ti smeta na putu ostvarenja tvoje požude i tvojih nekih zlih namjera, da ćeš osjećati zadovoljstvo i mir. Herod nije htio riješiti tako olako Ivana Krstitelja.
Herod nie chciał w taki łatwy sposób pozbyć się Jana Chrzciciela.
Zašto? Vidite, Herod je znao i sam kaže, znao je da je to Božji čovjek.
Dlaczego? Herod wiedział i sam mówi, wiedział, że to jest mąż prawy, nawet podziwiał Jana Chrzciciela.
Rado ga je slušao. Čak se on divio Ivanu Krstitelju. Zatvorio ga je doduše u tamnicu, ali nije tražio njegovu smrt jer se bojao.
Zamknął go w więzieniu, ale nie pragnął jego śmierci, bo bał się.
Osjećao je strah.
Czuł lęk, niepokój i przez Herodiadę, po tym jak on sam zaproponował, da córce cokolwiek poprosi, zobaczcie, gdzie jest problem.
I onda na nagovaranje Herodijade, nakon što je on sam ponudio da će dati toj kćerci što god zaište. Vidite gdje je problem? Vladar Herod je osjetio da je on vlasnik svega.
Władca Herod poczuł, iż jest władcą wszystkiego.
To je ono što mnogi danas osjete, mi smo vlasnici, mi imamo autorska prava nad životima, nad svijetom, nad imanjem, nad državom, nad narodom, nad slobodom.
Dziś wielu czuje to. Jesteśmy właścicielami, mamy prawa autorskie nad życiem, nad światem, nad posiadłością, nad państwem, nad wolnością.
Onda je rekao, zaišti, traži što god hoćeš, pa čak i polovicu mog kraljevstva ja ću ti dati.
I powiedział, proś mnie o co chcesz, a dam ci o co tylko poprosisz, nawet połowę mojego królestwa.
I onda je Herodijada došapnula svojoj kćerci.
I Herodiada szepnęła swojej córce, to wtedy to jest moment, gdy mamy złych doradców, takich, którzy pragną nas zniszczyć, a nie uratować.
To je onaj trenutak kada mi imamo zle savjetnike, kada imamo one koji nas žele zapravo upropastiti, a ne spasiti. I ona je zatražila nevjerojatnu stvar.
Ona poprosiła o niesamowitą rzecz.
Donesite mi glavu Ivana Krstitelja. Sam je Herod bio začuđen, gotovo slomljen, šokiran, ali je popustio.
Przynieście mi głowę Jana Chrzciciela. Herod był zaskoczony, można powiedzieć załamany, szokowany, ale musiał ustąpić.
Zašto je popustio Herod?
Dlaczego ustąpił? Dlaczego Herod ustąpił?
Vidite što ćemo sada na neki način vidjeti i negdje pronaći mnoge situacije našeg vremena i naših života.
I w pewien sposób teraz możemy zobaczyć i odnaleźć wiele sytuacji w naszych czasach, w naszym życiu.
Herod je popustio pred Herodijadom samo zbog ponosa.
Herod ustąpił, uczynił to, co Herodiada chciała ze względu na dumę, bo ważniejszym było zachowanie swojej obietnicy, dotrzymanie jej, byli jego współpracownicy, byli ci, którzy go wspierają, którzy klaszczą mu, byli w tym samym klanie.
Naime, bijaše mu važnije kao održati svoje obećanje, jer tu su okolo njegovi suradnici, tu su oni koji ga podržavaju, koji mu plješću, koji su u istome klanu. Važnije mu je bilo, dakle, okršiti svoju savjest, skršiti svoje životne stavove, nego li eto ispasti pred ljudima onaj koji je slabiji.
Więc ważniejszym było złamać swojego sumienia, złamać swoje sumienie, swoje postanowienie, niż nie dotrzymać obietnicy.
Zato je često govorio jedan čovjek koji prati ovako stvari na ljubavnoj sceni, kaže, puno sam susreo ljudi koji su zbog ponosa Izgubili ljubav.
Człowiek, który obserwuje na scenie miłości,
Njima se treba, kaže, čuditi.
że wielu z powodu dumy straciło miłość.
A ne treba se, kaže, čuditi ljudima koji su zbog ljubavi negdje u stranu gurnuli svoj ponos.
Należy podziwiać ludzi,
Evo ovdje je taj zao ponos, ta oholost nadjačala u Herodu i on je učinio to veliko zlo.
którzy z powodu miłości gdzieś na bok odsunęli swoją dumę. Więc ta duma była w Herodzie i on uczynił to wielkie zło.
I epilog je da je Ivan kao prorok, kao Božji glasnik, kao Božja istina platio glavom.
I efekt jest taki, iż Jan jako prorok, Boży głosiciel Słowa Bożego stracił głowę.
A nije li to zapravo put onih koji žele slijediti Boga, koji žele slijediti Isusa Krista?
A czyż tak nie jest z tymi, którzy chcą naśladować Boga i za Jezusem Chrystusem?
Rečeno je da će upravo biti tako.
Tak będzie.
Proroci danas ostaju bez glave.
Dziś prorocy pozostają bez głowy.
Proroci danas koji pozivaju na istinu.
Dziś ci prorocy, którzy wzywają do prawdy, którzy mówią, że nie można żyć w grzechu, w nieczystości, zgorszeniu, w pożądaniu.
Proroci danas koji će govoriti, evo, da se ne može živjeti u grijehu, u bludu, u razvratu, u požudi, nisu dobrodošli.
Oni nie są chętnie witani.
Takvi se guraju sa scene, takvi se proglašavaju ljudima netolerancije, nekakvim rigidnim propovednicima koji plaše ljude, a zapravo što čine?
Oni są spychani ze sceny, oni są głoszeni ludźmi bez tolerancji, osobami, które straszą ludzi, a właściwie co czynią?
Samo iznose onaj jednostavni nauk Isusa Krista.
Przedstawiają tą prostą naukę Jezusa Chrystusa.
Dakle, proroci će uvijek biti progonjeni, to je serijal ili put bio i svetog Ivana Krstitelja.
Więc prorocy zawsze będą prześladowani. To jest seria czy droga Jana Chrzciciela.
U kontekstu Međugorja, jer ove katehize izgovaramo upravo u Međugorju, možemo pronaći mnoge ljude koji su upravo kao Herodi došli ovdje majci, kraljici mira.
W kontekście Medjugorja te katechezy wypowiadamy w Medjugorju, więc możemy znaleźć wiele osób, którzy jako Herodowie przybyli tu do Matki Królowej Pokoju.
Došli su iz svijeta svojih zabava, iz svijeta svoje tjelesnosti, iz svijeta svojih požuda, lagodnosti života, različitih užitaka.
Przybyli ze świata swoich zabaw, swoich uciech, żądz.
I onda su ovdje u Međugorju izgubili takvu glavu, glavu ovoga svijeta, ali su dobili glavu koja misli božanski, srce novo.
I tu w Medjugorju stracili tą głowę, głowę tego świata, ale otrzymali głowę, którą myśli w sposób boski, nowe serce.
I upravo su ljudi ovdje u Međugorju zaokretom svoga života taj svoj lažni ponos, lažnu uznositost, lažnu oholost gurnuli u stranu, a prihvatili su ono što je Božji put i što je Božja istina.
I ludzie właśnie tu w Medjugorju przez zwrot swojego życia tą fałszywą dumę, fałszywą pychę odepchnęli na bok i przyjęli to, co jest drogą Bożą, Bożą prawdą.
Zapravo im se dogodilo obraćenje.
Właściwie to nastąpiło nawrócenie.
Bili su, za razliku od Heroda, hrabri.
W przeciwieństwie do Heroda byli odważni.
Hodočasnik mora biti hrabar, da se prvo suoči sa svojim vlastitim slabostima, da iziđe sa dvora gdje se nekada nudi lagodnost, da napusti plan, da iziđe iz onoga što je zlo i prihvati stvarnu istinu koju jedino Bog može ponuditi.
Pielgrzym musi być odważny, aby przede wszystkim stanąć wobec swoich własnych słabości, aby wyjść z pałacu, gdzie jest wygoda, aby opuścić to, aby wyjść z tego, co jest złe i przyjąć prawdziwą prawdę, którą tylko Bóg może zaproponować.
To je ono što je projekt, to je ono što je Božji poziv i ono što je Božja ponuda.
To jest projekt, Boże wezwanie, Boża propozycja.
Za prave stvari Uvijek moramo napraviti iskorak i ne gledati što će i kako će nas drugi doživjeti, nego hoćemo li zbilja ono Božije poslušati, Božijeg glasnika prepoznati u svom životu i reći ne grehu i onome što je zlo.
Dla właściwych rzeczy musimy zawsze uczynić krok i nie patrzeć na to, jak inni nas doświadczą, jak nas będą widzieć i wysłuchać to, co Boże, rozpoznać Bożego Głosiciela w swoim życiu i powiedzieć nie grzechu i temu, co jest złem.
Pročitat ću ono što je zapisao veliki jedan čovjek, Đuro Šušnjić.
Przeczytam to, co napisał jeden wielki człowiek, Đuro Szusznić.
Kaže, ovi patuljasti duhovi, misleći na upravo ovakve ljude interesa, grijeha i tijela kao što je bio Herod, kaže, ovi patuljasti duhovi ne mogu shvatiti da ova civilizacija nudi sve za čim srce i duša ne žude, što ne trebamo.
On mówi, te duchy karłowate, myśląc właśnie o takich ludziach grzechu, jakim był Herod, mówi, te duchy karłowate nie mogą zrozumieć, że ta cywilizacja oferuje wszystko to, czego serce i dusza nie pragnie.
Kaže, oni ne mogu živjeti praznih ruku, a ja ne mogu, kaže, živjeti prazne glave.
Oni nie mogą żyć z pustymi rękami, a ja nie mogę żyć z pustą głową.
Da bih bio duhovno slobodan, kaže on, pristao sam na mnoge materijalne žrtve i materijalne gubitke.
Aby być wolnym duchowo, mówi, zgodziłem się na wiele materialnych ofiar i materialnych strat.
Da bih imao punu dušu, nastavlja on, morao sam imati prazne ruke.
Aby mieć pełną duszę, kontynuuje, musiałem mieć puste ręce.
Pune ruke ne mogu biti vječna zamjena za praznu dušu, napisao je ovaj autor.
Pełne ręce nie mogą na wieki zastąpić pustej duszy, napisał ten autor.
Poštovani dragi prijatelji, moramo riskirati da bismo puno dobili.
Szanowni drodzy przyjaciele, musimy zaryzykować, abyśmy wiele zdobyli.
Nama danas možda jest puna ruka raznih dobara, raznih materijalnih mogućnosti.
Dziś może nasze ręce są pełne różnych dóbr, różnych materialnych możliwości.
Možda smo nadohvat različitih užitaka, zabava, požuda, nekih slavlja na kojima ćemo možda izgubiti dušu, a tijelo će ionako uvijek ostati nezasitno i gladno.
Może pod naszą ręką jest wiele rzeczy, przez które możemy stracić duszę, a ciało nie będzie nasycone i głodne.
Shvatimo da je puno bolje imati punu glavu negoli pune ruke.
Pojmijmy to, iż lepiej mieć pełną głowę niż pełne ręce.
Imati puno srce, a možda ćemo imati praznu lisnicu ili novčanik.
Mieć pełne serce, a może będziemy mieć pusty portfel.
Zato se uputimo uvijek slušati proroke, slušati Božji nauk, slušati ono što je upravo Ivan Krstitelj navještao kako bi Heroda i Herodijadu i njezinu kćerku i sve one silne sustovnike, licemjere na tom dvoru spasio i pozvao na obraćenje.
Dlatego zawsze słuchajmy proroków, Bożą naukę, to co Jan Chrzciciel głosił, aby Heroda i Herodiadę i jej córkę i wszystkich tych obłudników na dworze zbawił i wezwał do nawrócenia.
Mi kao kršćani u ovom vremenu znaćemo da nije bitno hoćemo li ostati bez glave, hoće li nam netko odrubiti glavu.
My jako chrześcijanie w tych czasach wiemy, że nieważne, czy zostaniemy bez głowy, czy ktoś zetnie naszą głowę.
Bitno je da nam nitko ne može nauditi dušu.
Ważne jest, aby nikt nie mógł zaszkodzić naszej duszy.
To je uostalom Isus govorio, da se ne bojimo onih koji mogu uništiti tijelo, a duši ne mogu nauditi.
To mówił Jezus. Abyśmy nie bali się tych, którzy mogą zniszczyć ciało, a duszy nie mogą zaszkodzić.
Zato slušajte uvijek glas svoje savjesti, nemojte se okruživati lažnim, krivim doušnicima i licemjernim savjetnicima kojima nije Stalo do vas, nego samo do njihovog probitka, a vas možda pod osmijehom i licemjernim odobravanjem šalju u životnu i vječnu propast.
Dlategoż zawsze słuchajcie głosu swojego sumienia, nie otaczajcie się fałszywymi, niewłaściwymi, obłudnymi Doradcami, którym nie zależy na was, tylko na ich zysku i może będą was przez to wysyłali
Neka vas Gospa Kraljica mira zagovara na putu istine.
upadek całego życia. Niech Królowa Pokoju oręduje za wami w drodze prawdy.
Mir vam i dobro.
Pokój wam i dobro.